Dzisiejszy dzień w energii Saturna, moi drodzy. Postanowiłam Wam nagrywać filmiki, nie wiem, na ile uda mi się to, <laughs> ale myślę, że taka forma będzie fajna, szczególnie że Facebook tnie zasięgi i to bardzo drastycznie. Jestem na spacerze, nagrałam Wam właśnie horoskop dla Skorpiona. Dajcie swoje propozycje znaków na jutro. Co dzisiaj do mnie przychodzi, jaka jest dzisiaj energia, jakie myśli mi się pojawiają po naszych rozmowach. Często musimy właśnie pozwolić, szczególnie osobom, które są jakby osoby bliskie, czy innym ludziom nawet, czy nawet jeżeli pracujecie z ludźmi, czy jeżeli ktoś Was pyta o radę, żyć swoim życiem. To jest bardzo ważne. Dużo często mamy rzeczy do przeżycia i nie można ingerować w życie innych ludzi w momencie, kiedy i mówić im, jak mają postępować, chyba że nas zapytają o radę. To jest bardzo ważne. Nawet to, jeżeli chodzi o dzieci, czy nasze dorosłe dzieci, jeżeli mamy po prostu dzieci, to jest bardzo tutaj jakby ważne. Często przychodzimy niestety na ten świat z takim dużym zasobem różnych rzeczy, różnych doświadczeń, różnych spraw, przede wszystkim też do przeżycia i jedynie co możemy zrobić, to wspierać osoby, trzymać za nich kciuki, ale też nie wtrącać się, pozwalać ludziom żyć, pozwalać ludziom iść swoimi właśnie ścieżkami i nie zakłócać w żaden sposób jakby energii. Dzisiejsza energia o tym właśnie mówi, o współczuciu, o współodczuwaniu, o tym, co jest bardzo ważne przede wszystkim, o tym, też o miłości. To jest bardzo ważne. Często nie zabierzemy cierpienia innych ludzi. Możemy wspierać, możemy być obok na wypadek, ale niestety często osoby mają do przepracowania dużo rzeczy i tutaj nie możemy tego jakby odbierać. Dlatego warto się dzisiaj o tym pomyśleć, warto się zanurzyć w sobie, warto właśnie posłuchać też swojego wewnętrznego głosu przede wszystkim. Możesz być obecna i w swoim życiu, i tutaj przede wszystkim. To jest bardzo ważne. O tym właśnie mówi energia i o tym ważne, i o tym jest właśnie dzisiaj, dzisiejszy dzień. To do mnie dzisiaj przepłynęło po rozmowach z Wami wczorajszych. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Na dole znajdziecie numer telefonu, moje strony, zresztą one są na górze. I czekam na Wasze propozycje znaków. Cudownego dnia.